Burza w Pałacu Prezydenckim. Znak wysokiego napięcia. Marta Nawrocka, nowa pierwsza dama, z dnia na dzień staje się największym fenomenem polskiej sceny politycznej. To już nie tylko żona prezydenta, to strateg, liderka i kobieta, która gra bank o realny wpływ na władzę. Symbol kolizji. Spotkanie w Kielcach z klubem przedsiębiorczych mam było majstersztykiem. Nie była to zwykła pogadanka, to wyglądało jak prywatny masterclass zbudowania wizerunku. Wizażystka, stylistka, fotografka, o wszystko dopięte na ostatni guzik. Hasło było jedno: możesz być taka jak ja. Możesz mieć wpływ. Ogień. Od momentu objęcia roli pierwszej damy Nawrocka zmieniła zasady gry. Zamiast być cieniem męża, stała się niezależną marką. Jej styl power dressing, mocne kolory, pewność siebie to manifest kobiecej siły. Aktówka gwiazdki. Od funkcjonariuszki służby celno-skarbowej do symbolu nowoczesnej władzy, jej kariera to gotowy scenariusz politycznego thrillera. Czy to początek czegoś większego? Czy Polska jest gotowa na pierwszą damę, która myśli jak polityk? Eksperci mówią jasno, Marta Nawrocka to nie tylko wizerunek. To strategia. To przyszłość. Polski krążące gwiazdy lub symbol kręcenia się w głowie.